Cześć! Jak pisać o tym, że byliśmy na konferencji? Słuchajcie, jestem właśnie na konferencji ABC. Tyle inspiracji, wspaniała atmosfera, pyszne jedzenie. I co z tego? Jak pisać na LinkedIn o różnych wydarzeniach? Oto kilka wskazówek. Po pierwsze, networking. Podziel się interesującą rozmową, która miała miejsce w strefie networkingu. Wspomnij, jak ta wymiana zdań wpłynęła na Twoje spostrzeżenia, na branżę, problem, wyzwanie. Po drugie, innowacyjny produkt. Wrzuć informację o innowacyjnym produkcie, który zobaczyłeś, zobaczyłaś na konferencji. Opisz jego funkcję i potencjalne korzyści. Kolejna rzecz to wrażenia z konkretnej prelekcji. Opisz swoje wrażenia z prelekcji, która była dla Ciebie szczególnie wartościowa. Wspomnij, czego się nauczyłeś, nauczyłaś i jak planujesz to zastosować. Po czwarte, opis stoiska, które zwróciło Twoją uwagę. Podziel się szczegółami o stoisku, które zrobiło na Tobie duże wrażenie. Skoncentruj się na ciekawych rozwiązaniach, które były zaprezentowane. Na koniec pomyśl, czy coś wydarzyło się w drodze. Opisz coś interesującego, jakiś fajny widok za oknem, to co zobaczyłeś, zobaczyłaś z pociągu albo z samolotu. No i koniecznie zrób zdjęcie.